Dzień dobry, siema, co tak szybko, nie zdążyłem dobrze mikrofonu włączyć. Siema kaczuszka, siema, siema, witam was serdecznie, moi mili. Cieszę się, że jesteście. Zaatakowaliście, że ja nawet nie zdążyłem <laughs> dobrze w samochod-, samochod-, e, do samochodu usiąść. Naprawdę. Bardzo mnie to cieszy, słuchajcie, że e, powiadomienie przyszło. Ja muszę szybko skoczyć do Actiona po takie siedziska na, na e, fotele z palet. Pewnie pamiętacie, jak robiłem, jak mam moją altankę i tam mam takie siedziska i muszę kupić takie, takie duże, e, te duże siedziska na palety. Dzisiaj właśnie jest taka możliwość w Actionie. Zresztą muszę zobaczyć. Wiem o tym, widziałem, widziałem, widziałem. Ja wszystko z-, widzę i zapisuję. Dzień dobry, dzień dobry. Oczywiście, że tak, kaczuszka. Lekcje są najważniejsze, a potem przyjemność. Pierw nauka, potem przyjemność. Całe szczęście środa już za nami. Niezmiernie się cieszę z tego powodu. Zapraszam, zapraszam. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i wtedy będziecie wiedzieli wszystko, co się będzie działo. Pysznego lizaka mam. Dostaliśmy dzisiaj spóźnionego na spóźniony dzień, Dzień Mężczyzn. O, co to za impreza? Wiktor, co to za impreza była? Dzień dobry wam wszystkim, witam was serdecznie. Z lizakiem w buzi się, się źle mówi, znaczy niewyraźnie, no. Coś mi się tu jakaś afta chyba zrobiła w, na policzku w środku i trochę mnie to zaczyna denerwować. Chyba będę musiał spirytusem prze-, przetrzeć.
Wow! Dyskoteka? A, to wiadomo, nie? <laughs> Dyskoteka to tak, nie? Ale po ciemku czy, czy przy światłach dyskoteka? U nas, pamiętam, w szkole podstawowej dyskoteka, to nasz e, nauczyciel od fizyki, jak myśmy skakali zbyt mocno na stropie, nie skaczcie, nie skaczcie, bo strop wpadnie w rezonans i się, i, i zapadnie się strop. Tak, oczywiście. O. Jadę do Actiona. Dzień dobry, Aneto. Witam ciebie serdecznie. Jakiś poznaniak, nie stojąc normalnie w, w tym, e, w kolejce, wziął i poleciał z lewej strony. A to fachowcy. Oni tak tak mają. To z Poznania jest, to wiecie. Oczywiście wiadomo, że jestem najlepszy. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wiadomo, że wiadomo, znaczy, czy jestem najlepszy? Staram się, a to czy mi wychodzi, to tak naprawdę wy możecie to ocenić, czy, czy chcecie ze mną rozmawiać, czy chcecie się pojawiać wtedy, kiedy ja się pojawiam, e, czy po prostu tyle, nie? Łapki w górę, e, łapki w górę pokazują, czy chcecie, czy lubicie e, ze mną rozmawiać. To jest, to jest dla mnie takim jakby wykładnikiem tego, że, że jesteście. I co mnie bardzo cieszy, słuchajcie. Wczoraj shorta zrobiłem, widzieliście, na temat e, mojego kotka, nie? Pięć tysięcy wyświetleń, mój Boże! Nie jakiś multi, ty, no ile... <laughs> Może napiszcie jakiś wierszyk ładny dla mnie. <laughs> Nie, po prostu jestem sobą, słuchajcie, nie, nie będę tutaj udawał jakiegoś super magika, jakiegoś nie wiadomo kogo, tak? Jestem po prostu sobą i jeżeli ludzie to akceptują, dla mnie to jest super, nie? Naprawdę. Lubię, lubię lizaki. My. Dzień dobry, dzień dobry. Gdzie jest Aneta? Aneto, dzień dobry. Witam Ciebie serdecznie na moim kanale. Widzę chyba Ciebie pierwszy raz, tak mi się wydaje. Choć nie jestem pewien. Dużo osób e, ogląda, a mało...
<laughs> Tylko jednego dzisiaj jadłem, no już musi być zaraz, że z lizakami. No. Dzisiaj mam jednego lizaka ten. Siema, dzień dobry, witam Ciebie, Bartku Pilarski. Pozdrawiam bardzo, Cię bardzo serdecznie. Was zresztą wszystkich pozdrawiam, bo się cieszę, że jesteście i nie mówię do pustej, e, do pustej przestrzeni i to mnie jeszcze bardziej cieszy, naprawdę. Cieszę, że, cieszę się, ja jestem Kapina, ale mi nie chce się zmieniać konta. Aha. <coughs> Ja nie jestem w stanie, <coughs> przepraszam, <coughs> nie jestem w stanie wszystkich zapamiętać, kto był, a kto nie był, kto już ten. Najważniejsze, że jesteście, że się pojawiacie, że chcecie ze mną rozmawiać i to mnie na, naprawdę cieszy. Nie miliony, że będzie was, nie wiem, milion pierdylion, tylko że będziecie stali i będziecie chcieli napisać, porozmawiać, pogadać. Tyle, ile mogę i, i mam czas, możliwość, to bardzo chętnie z wami popiszę, porozmawiam. Naprawdę, bardzo to lubię. E, sprawia mi to wielką przyjemność. Gęzie, to sprawia mi to bardzo dużą przyjemność rozmawiać. Ole ty, miejski pojechał. Jak pierdyknął z rury, to normalnie aż czarno. <laughs> Nie żeby papieża. Dziękuję, dziękuję. Co to za, co to za podlizuchy tutaj są? <laughs> Czuję się tutaj, wiecie, wyjątkowo, nie? Naprawdę. sześć dziewiętnaście kosztuje benzyna, a diesel kosztuje sześć czterdzieści cztery, czyli delikatnie, delikatnie spada. Delikatnie spada. O e, piętnastej zero siedem, nie, piętnasta zero pięć, zero cztery, plus minus trzy minuty. Muszę szybko do Actiona pojechać, tak jak mam mówiłem. Żółwik, siema. Mm. Charlie, Charlie. Boże święty, co tu się dzieje? Jakieś szaleństwo. Jakiś <laughs> atak. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie, dobra. Bardzo go lubię. Wiktor, wiesz o tym też. Bardzo go lubię. Kogo lubisz, Bartek? Ja go uwielbiam też. <laughs> Ale kogo uwielbiacie, skoro tak piszecie?
Bo na pewno nie mnie. E, po, zresztą zobaczycie później na szorcie, bo muszę się śpieszyć, bo jeszcze dzieciaki muszę odebrać ze szkoły. Ale pierw muszę jechać do, do Actiona po ten, po e, takie siedziska na, na miejsce, na siedziska z palet. Takie gąbki jakby, no nie wiem, nie, nie wiem jak to określić. A kto mówi ciekawe rzeczy? E, coś tam widziałem, Charlie, ale w domu też trochę ogień w szopie jest. A widzieliście mojego shorta, który ma obecnie e, cztery i pół tysiąca wyświetleń o kotkach? <laughs> Szok i niedowierzenia. Dzień dobry, Oliwio. Witam Ciebie serdecznie. O mnie mówicie? Wow, czuję się kimś wyjątkowym. <laughs> Ale łapek nie widzę. Pamiętajcie, łapka, dzwoneczek, subskrypcja. L D S. Woods. To jest najważniejszy wasz skrót. Woods. Łapka, dzwoneczek, subskrypcja. Woods. Action jest tylko jeden w Koszalinie. Ale nie będę mówił, bo pojedziecie i to wykupicie przede mną, a ja to potrzebuję. Takie siedziska, zresztą za chwilę zobaczycie. Muszę się śpieszyć, bo muszę jak najszybciej to zrobić. A u mnie wszystko w porządku, Oliwio. Bardzo wszystko w porządku. Przygotowuję się do wiosennych porządków. Mówię o, o zewnątrz. Choć ta wiosna, tak wiecie, słabo jeszcze trochę, ale powoli, powoli, powoli zaczyna się dziać. Pąki zaczynają rosnąć. Dziękuję, dziękuję. Czuję się kimś wyjątkowym przez was. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję za łapki, dziękuję za, za wszystko. Dziękuję za to, że jesteście. Naprawdę jest mi wesoło. Bardzo, bardzo, bardzo lubię do was mówić i cieszę się, że wy też. Ja mam czterdzieści dwa lata. A im więcej będziecie komentowali na shortach, tym więcej, tym większą będę miał oglądalność. I może kie-, wreszcie kiedyś zacznę zarabiać. Może. Na razie nie zarabiam nic.
Ewentualnie tracę, bo tu, tu mikrofon, tu jakiś gimbal, tu jakiś stojak, tu jakaś lampa do tego, do, do live'ów. No to nie jest, wiecie, no, bycie sławnym to nie jest to, to wcale proste. Pierw trzeba zainwestować, nie? Ja kiedyś też miałem dwanaście lat. I kiedyś, jak byłem mały, to była w telewizji krzyżówka trzy, trzynastolatków. To dopiero był szał. Muszę coś tym moim e, tym zrobić. E, z bagażnikiem, bo tam wszystko lata. Zaczyna mnie trochę to denerwować. Co ja robię? Dzień dobry. Na dzień dobry. No co można zrobić z, z lizakiem? Czego je? Dostałem na Dzień Mężczyzn. Wow. Dzień dobry. Zawsze ma, wam mówię dzień dobry, że się cieszę, że jesteście, e, że nie wiem, fajnie was widzieć, że pozdrawiam was bardzo serdecznie. Na tym całe to, że emanuję do was e, dobrocią, uśmiechem, e, radością, to jest najważniejsze. Bo jak ja to wam przekazuję, to potem wy dalej to przekazujecie, jesteście uśmiechnięci, zadowoleni, szczęśliwi i to wszystko przechodzi dalej. A dobro wraca. Nie palę, przecież ja nie palę od już ponad sześciu lat. Dzień dobry, dzień dobry, Filipie. Za chwilę będę w Actionie. Muszę coś kupić, zaraz zresztą zobaczycie. Karol, pozdrawiam ciebie serdecznie. Życzę miłego dnia. Filip, dlaczego tak brzydko mówisz? Bardzo nieładnie, panie Filipie. Bardzo nieładnie. Jeszcze nigdy, nigdy nie miałem wypadku. Z mojej winy. Nigdy, zaznaczam, nigdy nie miałem wypadku z mojej winy. Jeżeli ktoś, jeżeli miałem wypadek, to ktoś we mnie wjechał. Naprawdę. Mia... O co chodzi? Ludzie trąbią, chyba nie umieją jeździć na ronda.
Staram się, choć czasami się, wiecie, zamyślę, o, tu gdzie koło, koło Actiona w Koszalinie, benzyna sześć zero cztery, e, diesel sześć dwadzieścia trzy, czyli dwadzieścia, e, dwadzieścia groszy taniej i gaz też jest trochę taniej, bo kosztuje trzy dwadzieścia osiem, czyli e, Orlen Orlenowi nierówny. Miałem mandat za prędkość, na pięćdziesiątce miałem e, sześćdziesiąt osiem, no i nic na to nie poradzę. Niestety, ale to nigdy nie miałem, nigdy nie miałem mandatu za, za przekroczenie, nie wiem, za, że na setce miałem sto pięćdziesiąt, tylko mam takie mandaty, takie wiecie, za tak zwane szmaty, nie? Nie ma porządku, nie, że jakieś porządne, wiecie, że porządna prędkość, porządny mandat, nie? Tylko byle jakie sto dwieście złotych. Może kiedyś dostanę porządny mandat. Na razie, na razie jeszcze nie. Jadę szybko do, do Actiona, chyba że za mną poczekacie w samochodzie. Bo muszę te poduchy kupić. Muszę się śpieszyć, słuchajcie. Jakoś po chińsku zaparkowałem. No i bardzo dobrze, że nigdy nie miałem mandatu. O matko, ale zaparkowałem, dobra. No dobra. Tam da radę wejść. Filip, weź się uspokój, tak? Jak nie, jak chcesz jakieś takie się tak jakoś dziwnie odzywać, to proszę bardzo. No, Lilka. E, dobra, ja idę. Zaraz, zaraz ten, tylko zrobię szybkie zakupy w Actionie i zaraz jestem. Musicie poczekać chwilę, poproszę.
Słabo to widzę. Miało być. Jest. Znaczy nie jest w sumie. Dupa, brzydko mówiąc. Przyjechałem pół miasta po to, żeby zobaczyć, że tego nie ma. I takie całkiem fajnie są. Parasol. No i co? I dupa, niestety. Zostawcie e, Charlie Charlie w spokoju, bo będę bardzo, bardzo niedobry i zły. Charlie. Dobry. Miało być takie duże siedziba.
Bo jeśli nie ma, to może nie dojechać. Robiliśmy wczoraj z koleżankami reklamę, to tylko te, tylko te były.
Były te, takie duże one za osiemdziesiąt złotych.
Była cenówka, ale tak, nie, nie dojechały akurat one. Są tylko to, te o. Tutaj.
Aha. No dobra, to dziękuję.
Niestety nie dojechały.
To są fajne.
Ale trzeba zaglądać, bo może jeszcze reklamy przy
Aha, no dobra.
połowie się pojawiają.
Rozumiem. Dziękuję bardzo. No i tyle mam, bo muszę jechać szybko do domu. Po dzieciaki. Zastanawiałem, słuchajcie, czy kupić sobie taki mikrofon do live. Dobra. Spadam. Dzień dobry. Wiktor. Się okazało, że przejechałem całe miasto bez sensu. Ale cóż, nic na to nie poradzę. Jadę po dzieciaki. O, fryz mi się zepsuł. <laughs> Słuchajcie. Jestem naj... Jestem największym widzem. Wiem, wiem. Chyba jesteś najmniejsza. Czekajcie, bo mi się fryz zepsuł.
Mam mało czasu. Najwierniejszym, to się zgadza. Charlie jest naj... Niestety. Pani w sklepie powiedziała, sorry batory, panie, to nie dojechało. A naprawdę fajnej, fajnej, fajnej grubości, takie do, do posiedzenia, do tych moich, do tych moich, e, do, na tą moją altankę, ale kurczak jeszcze się okazało, że nie ma. No ale cóż, nie mam, nie mam innego wyjścia. Muszę jutro przyjechać, bo pani powiedziała, że tego, że tego nie dowieźli. Żałuję, dobra, muszę szybko jechać, bo dzieciaki czekają, bo już jestem opóźniony. Najważniej, najwierniejszym. Oczywiście, Charlie jest moim najwierniejszym widzem, chociaż jest najmniejsza pewnie. Tak to jest. Pamiętajcie, łapka, subskrypcja i ten. Łapka, subskrypcja i dzwoneczek. L, S i D, D. U S D. U S D, coś takiego, też tak można. Ale przyjaciół się... Oczywiście, że się nie zostawia. Jeżeli ma się przyjaciół, to trzeba ich szanować. O, następny Orlen, sześć zero trzy benzyna. Naprawdę. Diesel sześć dwadzieścia dwa. Czyli tam, gdzie dziennie wam mówię, jaka jest benzyna i cena benzyny i diesla, to tam jest zawsze najdrożej. Na Bohaterów Warszawy w Koszalinie. Naprawdę jest drogo. Nie polecam. Nie polecam, najdroższa stacja. Nie wiem dlaczego. O, o dwadzieścia złotych benzyna i dwadzieścia złotych, o, o dwadzieścia groszy benzyna i ten. I dwadzieścia groszy e, diesel. Dobra, muszę gdzieś. Muszę, muszę, muszę uważać, żeby wiecie, bo ja wam mówię, że nie mam wypadku, a się, a się okaże, że gdzieś przydzwonię, bo patrzę w jedną albo w drugą stronę na ulicę, a nie zobaczę czegoś tam. Co tam? Co Seba? Co, co, Wil, co e, Charlie?
Muszę się trochę skupić na drodze, słuchajcie. Wiem, że jesteście ważni, ale mój, mój samochód, moje życie też jest ważne. Czekajcie. Co ty mówisz? E, zgadnij, co ma, co kole, co kojarzy z Koszalinem. Nie wiem, nie wiem, co ci się może kojarzyć z Koszalinem, Charlie. Chyba jedynie ja. I ten, i e, festiwal, e, i festiwal e, tych kabaretów. O, to też jest w Koszalinie bardzo, bardzo sła-, sławne. Ja oczywiście i festiwal kabaretów. Klaun z Koszalina. Co to za klaun? Klaun z Koszalina. Co to za kla-, klaun jest? Klauni kulki? Nie znam klauna z Koszalina. Wiem, że był jakiś Superman z Koszalina, ale on został z Koszalina klaun? To może daj na tym, na swoim, żebym mógł zobaczyć, kto to jest. O matko, to nie kojarzę. Nie kojarzę, naprawdę. Słuchajcie, muszę zadzwonić do moich dzieci, zaraz, zaraz będę, tak? Słuchajcie, musiałem się rozłączyć i za chwilę niestety muszę się, e, muszę zakończyć live'a, bo już jadę po moje dzieciaczki. Się okazuje, że one już za mną czekają. Wąski Joe, gdzie jesteś? Jo, siema! No, znaczy nie, dzisiaj było bardzo dużo. Witam Ciebie bardzo serdecznie, Wąski Joe. Długo Cię nie widziałem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, ale muszę spadać już, bo, je, bo już właśnie jestem przy, pod szkołą, no i moje dzieciaki, dzieci czekają. Trzymajcie się zdrowo, pamiętajcie, łapka, subskrypcja, udostępnienie. Dawno nie widziałem. No, bo Wąski to jest ten, Sigma jestem bardzo si-. Siema, jestem bardzo Sigmą. Bardzo dobrze. Oliwia, do widzenia, dziękuję. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. I łap, dzwoneczek, subskrypcja i, i będzie git. Cześć, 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 cześć. Do zobaczenia.